Witajcie, witajcie, kochani moi. Ja przed chwilką przeprowadziłam haul zakupowy. Wysłała go dla Was na obejrzenie, kochani moi. Na kanał Kuchnia na Wesoło Babusi Marusi. Tam jest miła niespodzianka. Zobaczcie, tak zapraszam Was na ten kanał. Zapraszam Was na wszystkie shorty ze wszystkich moich kanałów. Tam miła niespodzianka dla Was czeka. No a my teraz będziemy ćwiczyć. Podskakujemy o tak. Nogę tak. Tak. Nożyczki. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Na barki tutaj ręki. Raz, dwa, raz, dwa. Do tyłu. Raz, dwa, raz, dwa. Machamy rękami do tyłu, do przodu. Misimy ciasto. Такі taneczні рухи robimy, kochani moi. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Nogi na szerokiej plec. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, ręki kładziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Skaczemy na jednej nodze paru raz, na drugiej, na dwóch. Na paluszkach stajemy, na piętach, kochani. Topczemy się w miejscu tak, tak do góry skaczemy, podnosimy kolana jak najwyżej, jak potraficie. Kochani, zgiąć kolano, w kolanach tak ruszamy się, zgiąć kolano, żeby u nas plastycznie ci kości byli stawy, nie bolały nas. Dobrze, kochani moi, przysiady raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Głębiej присядати. Хто може, то присядать, proszę głębiej. Хто nie, to nie, kochani. Pompki robimy. Pompki. Nogi wyciągacie dobrze. I kochani, wdech, wydech. Wdech na paluszkach, wydech. Serduszko wielkie dla Was. Dziękuję za uwagę. Papa, całuski. Ćwiczcie razem z babusią Marusią.